Polecam Mateusz Kieliszkowski.
Siemanko, witamy w kolejnym odcinku. Nie było nas tu.
Wow.
Nie, już się ludzie pytali, czy w ogóle my tu jesteśmy jeszcze na tym kanale.
Nie było nas, nie było nas bardzo długo, a tu same zmiany, zmiany, zmiany.
Tak, wszystko, wszystko się zmienia, wszystko się toczy.
U mnie już Antek prawie chodzi, już przy meblach to śmiga, chodzi. U ciebie wczoraj radosna nowina, będzie córka.
Tak, u mnie ja. Będzie córa u mnie, no. Wiadomo, że chciałem syna pierwszego, no ale...
Ale już imię, wszystko jest?
Zosia.
Zofia. Zosia, ładne imię. Moja, moja Michalina chciała, jak będzie córka, to albo Zosia, albo Hania.
Zosia mi się podoba, babcia miałem Zosię, dobrze mi się kojarzy.
No.
Tylko że jedno to się boję, że będzie do mnie podobna.
<laughs> No to jest, tak, powiem ci, powiem ci, <laughs> powiem ci tak, powiem ci tak, z twarzy to jeszcze niech będzie podobna, gorzej jak konstrukcja odziedziczy, no.
To wtedy <laughs> męża nie znajdzie na pewno. <laughs> No to przynajmniej będę miał spokój. No może i lepiej.
Jak będzie taka, wiesz, <laughs> nie, nie, no co ty.
Nie, Zosia będzie ładna.
Dziewczyn, dziewczynki zawsze są małe, drobne, takie, wiesz.
Po mamie mam nadzieję. Ty to właśnie nie jest mała drobna, bo jest dwunasty, nie, trzynasty tydzień, a... Na czternasty chyba jest. Musiał być to... Ile jest? Wygląda, na, na którym ma tydzień ona wygląda? A jest? No, to taka niemała taka jest.
No ale tydzień w tą, tydzień w tą, to wiesz, może się tydzień wcześniej urodzi, no to będzie... No nie, ja to nie wiem, jak to się liczy to wszystko.
Możliwe. Ja też nie, ale szczęście jest straszliwe. No, się człowiek dowiaduje, to nie, nieporównywalne jest to, jest to z niczym na pewno.
No tak. Zobaczysz, jak się życie zmieni. Dzisiaj Nikola, dzisiaj Nikola rano mi wysyłał filmiki, jak jego ten malutki stoi przy telewizorze i tam puka w ręką i odpisałem mu, ja mam to samo. <laughs> Ja mam to samo, stoi przy ławie i puka i wszystko z ławy ściąga, no.
Ale Nikoli ten syn starszy, wie jaki łobuz jest.
Wiem, widziałem.
Band, bandel, bandela, bandela przezywa non stop.
Łobuzuje tam.
Wuja.
Ale wiesz, ale dobrze, że Nikola go zabiera gdzieś tam, kurczę, na jakieś, wiesz, na, na, na tematy, na sportem go trochę zainteresuje, będzie, wiesz.
Ja też będę zabierał, chociaż kurde na pewno takich ambicji swoich nie chciał na, na dziecku spełniać, bo to jest najgorsze chyba co może być.
No, takie niespełnione ambicje rodzica, nie?
Ta, że no, no, ja byłem strongmanem, teraz... Nie no, Zośkę do strongmana nie będę brał.
Nie, ale ja na przykład swojego Antka też bym nie chciał, że jak będzie chciał sam, oczywiście pomogę, no nie?
<laughs>
Ale jakby tam na siłę, na siłę nie będę pchał.
Ale to musiałoby samo dziecko chcieć, a, a nie na siłę.
Jedyne co na siłę będę, to jak najwięcej wypychał z domu, żeby, żeby, żeby nie, nie siedział, wiesz, nawet jak będzie chciał do biblioteki chodzić, to nie chodzi do biblioteki, byle niech nie siedzi przed tymi grami głupimi komputerowymi, no.
Tak, żeby sportu, prawda, to normalne, to, to, to też racja. No, u ciebie kiedy walka teraz? Wiesz coś?
Nie wiem, nie wiem nic jeszcze. Teraz y, Obserwuję awantury, tylko nie wiem, czy one są realne, czy to są takie, wiesz, awantury przed walką, no bo w sobotę jest walka Eddie kontra Thor.
A widziałem tę y, konferencję wczoraj, widziałem.
I widziałem, i widziałem dwie awantury.
No.
Jedna jak Eddie wchodził gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, tam był Thor, tam już się zaczęli kłócić, wyzywać i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy tam jeden drugiego nie opluł nawet.
O.
A druga to teraz była... Coś siedzieli, gadali, gadali i tylko zrozumiałem, że Eddie coś powiedział, żeby jego mama tyle nie mówiła, czy żeby się uciszyła, czy coś, coś w tym stylu.
Że Eddie to powiedział do... A, że to, a to widziałem, to, to Thor wstał wtedy przy tym ty, a to widziałem na Instagramie u, u Ediego.
Tak, i Thor wstał i tam coś zaczął rzucać, wiesz, a tu pomiędzy nimi jeszcze jego syn siedział. Kurczę, ludzie, no przecież...
No ale też rodzinę mieszają w to, to słabe trochę, strasznie słabe to jest.
Ale wiesz, co jest słabe? Chłopaki się znali, startowali razem, kumple, piątki się zbijało, teraz się wyzywają od najgorszych. Ja nie wiem, czy to tak po prostu ustawka, czy to tak musi.
Ustawka. Ale ogólnie co, co to za, co to jest za gala, co za federacja? Tego nie wiem, co to jest w ogóle.
W Dubaju, no i walczą w boksie, ale co to za federacja, to nie wiem.
Ogólnie powiem ci, że na przykład ta konferencja, co była, to zrobiona trochę jak M M A V I P.
Ja nie wiem.
<laughs> No, naprawdę.
Ja nie wiem, ja nie wiem, wiesz co, ja nie wiem, czy to nie jest ta sama gala, co ten Martin Ford z tym alaurańskim Hulkiem. To jak zobaczyłem w rzeczywistości urańskiego, irańskiego, nie murański Hulk, tylko irański Hulk.
Urański H... Tak, <laughs> no wiem, który ten, a wiesz, on mi kogoś przypomina, kurwa, z polskich strongmanów.
Ten irański Hulk?
No.
Ten irański Hulk to jest utyty gościu, no.
No, bo ty, ty gościu bez grama mięśni.
No to miało być, słuchaj, to miało być coś takiego, a jest tak.
<laughs>
Miał być trapez, wyszła grusza.
Czy, czy ty, my też mamy w ekipie White Hulka, musimy go tam...
Mamy, mamy. O, jakby byśmy gościa wystawili jednego.
White Hulka wypróbować?
Uuu.
Z Iron Hulkiem. <laughs>
Ła.
O, to nie, bo się może oglądać, może się obrazić, wiesz o tym. Bo tu nie, nie ma wytnij.
Nie ma wytnij, no. Nie, normalnie, przy wiadomo kogo chodzi, no. No, chłopaki mają swój kanał też, jest, wiesz.
Każdy teraz kanały pozakładał, wiesz.
Tak.
No ale dobrze jest to przynajmniej oglądać, kurde, w tym internecie wcześniej.
Tak, dokładnie.
Przecież jak my zaczynaliśmy tego strongmana kręcić, to, to tylko...
Szczerze, wolę oglądać takie coś, jak chłopaki siedzą, o czymś gadają, może coś ciekawego powiedzą, przynajmniej wiem, co gdzie się dzieje, niż siedzieć i katować jeden temat, który jest w telewizji, no.
Tak. No, albo, albo jeden, albo drugi, bo są dwa. Czy jeden...
Nie, no tego pierwszego już nie ma, bo zniknął, yy, zniknął z atakiem, za, z przyjściem drugiego, ja już nie chcę nawet mówić, o co chodzi, ale wszyscy i tak wiedzą, no.
Z przyjściem do drugiego. No tak.
Przełączasz na fakty, czy na coś, czy obojętne jaka ten, no to jest brrr, wiesz. Wtedy było brrr, a teraz jest brrr.
Od góry do dołu. Niestety tak.
Dobra, no jest przykro, no nie, że takie rzeczy się dzieją, bo naprawdę tamten temat to ja uważałem za, za dno, normalnie dno dna.
No.
Ale ten temat, no to jest przykry, no.
Nie no, tu, tu, tutaj jest no przykry, no to też prawda, że...
Ten temat jest przykry, po prostu i trzeba pomagać, pamiętajcie, jak tylko można, trzeba pomóc.
Też, tak. Też możemy pozdrowić wielu strongmanów, którzy walczą właśnie po ukraińskiej stronie. Oleg Pilipiak, Koczergin, Wasyl Wieraszczuk.
Tak. Wasyl Wiraszczuk. Nie wiem, czy dotarł już Nowikow.
Nie wiem tego, czy Nowików dodał, wiem, że z Olkiem Pilipiakiem rozmawiałem, Olek tam jest w obronie terytorialnej.
Ma.
Tam gadałem z nim, czy, czy nic tam nie potrzebuje, na razie wszystko jest, że bardzo, oni bardzo są Polakom wdzięczni ogólnie za, za tą pomoc, jak z nim gadałem, to mówi, że naprawdę, że, że my chyba jako jedyni z Europy tak no, najbardziej pomagamy im, nie?
Więc to też jest fajne.
No właśnie, i tylko się trzeba teraz zastanowić, dlaczego tylko my. Jesteśmy w tej Unii, więc to powinno być jakoś unijne, środki unijne, fundusze unijne powinny być na, na tą pomoc jakoś, nie wiem, rozgraniczone, tych ludzi pomóc im, nie wiem, zacząć funkcjonować normalnie w różnych państwach, <coughs> a tutaj tylko wiesz,
Ale jak, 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 jak historia nie tylko z drugiej wojny światowej, ale z pierwszej wojny światowej i ogólnie cała, odnośnie naszego sąsiada, no Niemcy to jedna wielka kurwa i tak całe życie było i tak całe życie będzie chyba. Tu się nic nie zmieni. Czy to jest Unii, Unia, czy, czy nie Unia, to taki naród, no.
na Francuzi,
A to już w ogóle. No. Francja, Niemcy, to... to...
ten, ten, ten z Kanady, Trudeau przyjechał, człowieku, gościu, gościu swoim mieszkańcom pod górę tak robi, że masakra, środki na, na kontach blokuje, bo, bo, bo strajkują, bo chcą żyć normalnie. On tu przyjeżdża i on się wypowiada o demokracji, o wolności. Chłopie, to nie powinni do Polski wpuszczać.
Hmm.
Ale dobra, mniejsza z tym.
Mniejsza z tym. Mamy bojowego Jarka i to trzeba się cieszyć.
Tak, mamy bojowego Jarka. Jarek, Jarek wyjechał za Radom i już ten, już skutki wojny oglądał.
No, widziałem to memy.
<laughs> To te memy to widziałem, to płakałem ze śmiechu.
No, to ja też pokazałem się, jak zobaczyłem najpierw, jak zobaczyłem Złowicze, zobaczyłem, że...
Ale słuchaj, ale przynajmniej coś robią. I co tam można krytykować, to można krytykować.
Dobrze, nie tam się...
No, zobaczymy, no coś robią. No ja mam nadzieję, że jak my byśmy byli w takiej sytuacji, inne państwa też by pomogły. No.
Średnio w to wierzę ogólnie, ale...
Ale no, na, nadzieję trzeba mieć. No.
Nadzieję trzeba mieć. Arnolda oglądałeś?
Oglądałem Arnolda, powiem ci.
Szkoda mi właśnie, Nowikow nie wygrał.
I tak, powiem ci, oglądałem Arnolda i tak mam takie, wiesz co, trochę takie, nie wiem jak to powiedzieć, takie odczucia, że te ciężary, no bo kiedyś, ja też tam byłem, no nie? I te ciężary kiedyś, na przykład dziesięć lat temu prawie, no nie? Były te same ciężary, co teraz. Ja nie wiem, czy, czy, czy chłopacy są słabsi, czy kurcze, czy...
No tam Belki, tam nic Bel... Belką nikt nie poszalał, nie? Tam nie było żadnych takich kurwa.
Ale to nawet nie chodzi o belkę. Zobacz, hantel ważył sto dwadzieścia pięć kilo, tak?
No.
Mieli dwie minuty. Dwie minuty, dobrze mówię? Czy dziewięćdziesiąt sekund?
Kurwa, ja nie pamiętam, jaki był czas.
Dobra, dwie minuty czy dziewięćdziesiąt sekund. Wygrał Nowikow siedem powtórzeń, no nie? To ja w dwa tysiące dwunastym czy, czy nie, przepraszam, nie w dwunastym, w trzynastym roku miałem hantla sto dwadzieścia kilo we Władywostoku, w minutę zrobiłem pięć razy. To zobacz, to teraz wygrywa gościu, e, z Kielichy, Kielich robił hantla sto, sto dwadzieścia chyba sześć razy w szesnastym czy w piętnastym w minutę.
Minutę.
A teraz zobacz, a teraz tak jakby to wszystko, nie wiem, albo siadło trochę na dół, albo
No, a tu masz... Ale ogólnie, ogólnie te, te przysiady dla mnie też to była lipa do oglądania, chujnia totalna.
no siady to nie.
Słabe to było. W ogóle moim zdaniem ciąg to powinien być obowiązkowo na każdych zawodach.
Ciąg jest ciekawszy do oglądania.
I jest dużo ciekawszy i to jest takie, takie no sedno strongmana, takie no ciąg martwy, no.
No bo na, na belce no to kto? Tom, nie Tom, tylko Luke, Luke, Luke dwieście trzynaście czy dwieście dwanaście?
sto dziewięćdziesiąt tam zaliczy dwieście. Nowikow chyba sto dziewięćdziesiąt zaliczył, z tego co pamiętam.
sto dziewięćdziesiąt Nowików i reszta po dwieście, tak?
To ja, no to, no to jak to porównać do dwa tysiące czternastego roku, gdzie Savickas tą belkę zrobił cztery czy pięć razy, dwieście pięć kilo.
Ja jedyne żałuję, że nie oglądałem tylko amatora, kurwa, bo nie, nie, nie wiem, że tam Dawid Pakulski był chyba w finale, dziewiąty był, ale nie, był jakiś Polak jeszcze dał w amatorze?
W tym roku?
No.
Nie wiem. Nie wiem. Chyba nie.
Kurwa, człowiek tak...
I to nie wiem, czy ten Pakulski to nie startował jako Anglia, czy on jako Polska startował?
Nie no, jako Polska, no jak?
Jako Polska? Ja nie wiem.
Na pewno, no. Wątpię, żeby jako Anglia, nie? Szkoda, kurde, no gdzieś tam, gdzieś tam podupadł trochę do tego.
Szkoda to mi jest, ja ci powiem, szkoda to mi jest J F Carona.
No tam ojej, tam też poważna kontuzja, kurwa, jebło.
Dwa ścięgna zerwane.
Przy belce jebło, nie?
Szyba, o jest.
Kurwa, się złożył. No.
Dwa ścięgna zerwane i on jeszcze tam pisał, że noga złamana, bo tabelka mu spada, ale w końcu nie wiem, czy ta noga też, czy ta kość też jeszcze pękła, czy nie. No dwa ścięgna zerwane.
Ale co, ma, ma jeszcze szansę na powrót? Nie no, ma też wiek ma, nie?
Słuchaj, czterdzieści lat.
czterdzieści, czterdzieści lat, no.
czterdzieści lat, no liczyć, no w tym roku nie wiem, czy jeszcze wystartuje, no czterdzieści jeden powrót. Słuchaj, Savickas przeżył kiedyś to samo przy zegarze. W dwutysięcznym, nie w, dziewię-, w dziewięćdziesiątym ósmym albo w dwutysięcznym roku, bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym on, yy, przepraszam, w dwutysięcznym roku on odpadł w kwalifikacjach z Pudzianem. W dwa tysiące pierwszym roku chyba, przy zegarze. Wstał z zegarem, dał kroka i tak samo, obydwa strzeliły.
Ech. No w Polsce Zaciecha taką sytuację miał, nie?
No.
To samo, też mu się nogi złożyły.
No Savickas wrócił, tylko Savickas miał wtedy dwadzieścia tam kilka lat, nie?
No właśnie, to się na regeneracja, nie? Tu chłop czterdzieści lat, to może być ciężko. To ciekawe, czy mu się będzie chciało jeszcze, jeszcze bawić w to, nie?
Wszystko zależy od chęci, no. Jak, jak chcesz, to wszystko możesz, no. Jak on ma, wiesz, jak on ma z tego fajne, fajną kasę, sponsorów tego, ja bym na jego miejscu wracał.
Bo lubi to.
No bo, no nie oszukujmy się.
A ty wróciłbyś do Strongmana teraz?
Ja?
No.
Nie wiem, czy moje ciało by powiedziało wracam.
Ale ogólnie do treningów takich.
Nie, powoli wracam do takich cięższych treningów, na przykład już barki robię sobie sto pięćdziesiąt pięć kilo na pięć sześć razy. No tylko, że szczerze, no czy jest sens? Na świat, na świat i tak nie polecę, na Arnolda nie polecę, na zawody za granicę nie polecę.
Ja się do... Na Mistrzostwach Polskich powalczył.
No tak, ale no... Co mi po kolejnym tytule?
No w sumie nic, tam kasa nie, nie jest jakaś tam też za, za wery, żeby się tam zrywać.
No dokładnie, no. Dobrze wiesz, ile trzeba zainwestować w siebie, a dobrze wiesz, ile możesz wyjąć.
No i też, yy, wiesz, wychodzisz, ten trening M M A jest taki funkcjonalny też bardziej do życia, nie? A teraz wrócić do...
To po pierwsze, a po drugie, no nie, nie ukrywajmy się, no słuchaj, no ja za jedną walkę, za tą, którą walczyłem, zgarnąłem tyle, co przez półtora roku dźwigania w strongmanie za granicą.
No to ja...
W Polsce, żeby tyle zgarnąć, trzeba by było dźwigać z pięć czy sześć lat. No to no, no nie ukrywałem się, no ale no, no przecież wi- wiadomo, wiadomo, po co tam się poszło, no.
No, to, to, no tak. No. A z czegoś żyć trzeba.
Przecież tam nie, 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 nie poszedłem w celu uzyskania pasa, no. Jakiej, jakiejś federacji, no.
No ja Zośce pucharów też nie będę pokazywał na starość.
Dokładnie, tylko wiesz, tylko w celu zarobkowym. Ja mam chałupę do wykończenia, no chłopie, no przecież to, to
No to prawda racja, no to, to, to jak ktoś,
przy dzisiejszych cenach to jest masakra, no.
jak ktoś jest mądry, mądry, to zrozumie.
Każdy, każdy, tak, każdy orze jak może, wiesz, ludzie piszą w komentarzach, wracaj do strongmana, wracaj tu, wracaj tam.
To se wracaj, kurwa, sam, no.
No, no to, no ale do, do czego tu wracać?
No tak, no.
Do, do czego ja mam wracać? Ja już to, co miałem osiągnąć, osiągnąłem, nic więcej nie osiągnę, to do, do czego ja mam wracać? Do wagi sto pięćdziesiąt kilo, ważę teraz sto dwadzieścia osiem kilo, dobrze się czuję, ciuchy przynajmniej w sklepie kupię, no.
Ja sto siedem. Już poleciało parę kil.
I się cieszę, no. A to, że tam ktoś by chciał, no ja też bym chciał być dwadzieścia lat młodszy, nie? Ale się nie da.
Ja ogólnie na zawodach dawno nie byłem, będę chciał teraz pojechać na jakieś. Gdzie się w ogóle teraz?
Na strongmanie?
No, kurde, nie byłem dawno.
No. No chłopaki walczą cały czas, wiesz.
Jakiegoś chyba nowego nazwiska nie ma tam, nigdzie tam nie znalazłem. Nie.
No ostatnio jak sędziowałem te zawody, no to Cyrwus wygrał, drugi był Ziółek, trzeci był... O, kto tam był trzeci? Wiem, że Kobylarz się przeliczył, bo chciał być trzeci, ale spadł na czwarte. Kto tam był trzeci?
O, to aż, a nie był czasami bardzo potężny Maciej?
Nie, Maciek nie startował.
Nie? O.
Poczekaj, nie, yy, nie Piskosz, nie Kuba Szczechowski, jeszcze ktoś tam był.
To nie wiem.
Kurde. Kto tam był? Cyrwus, Ziółek,
Kobylarz był tak, Piskosz, Szczechowski.
Kobylarz, Piskosz, Szczechowski, jednego mi brakuje.
Wejer?
Tak, Wejer. Koblan z Wejerem przegrał. W zegarze coś tam się przeliczył i wiesz.
Niespodzianka taka w sumie. A Cyrwus też wrócił do, do Strongmana, czy jeszcze jakieś tam starty planuje w M M A, nie wiesz nic?
Nie no, chyba planuje coś. No tam ten Babilon będzie w tym Nowym Targu, on coś tam jest na listach, widziałem.
Coś tam widziałem. Coś tam widziałem, że tam się coś, coś się szykuje. Ciężko jest trenować to, to i to na pewno, nie? To jest ciężko połączyć, kurczę. Strong.
Ciężko, ciężko pod względem takim ru- ruchowym.
No, no i też y, tych jednostek treningowych, ile musisz zrobić? No, pod M M A kilka, pod Strongman kilka. Kurwa dużo.
Ja ci powiem, no my w tym tygodniu zrobiliśmy trzy jednostki treningowe na macie. Ja zrobiłem dwie na siłowni, to jest pięć. No i dzisiaj zrobię szóstą, no. I powiem ci, i czuję się zatrany na ten tydzień.
Ja dzisiaj mam, ja dzisiaj mam dwie, też się zatrany czuję, ale weekend nie robię nic. Pierwszy raz od dawna.
Ja w weekend też nic.
W weekend jadę na galę do Słupska. M M A.
A, M M A.
M M A.
M M A.
<laughs>
Dobra, co, kończymy?
Tak jest. I tym optymistycznym akcentem z siłowni u Konrada, Real Gym.
Ten Real Gym. Widać, pokaż, pokaż tam, pokaż.
Real Gym. Real Gym.
Ad, adres, ten, jak taki Janusz biznesu, adres mnie tam wstaw, żeby było widać.
No. <laughs> Janusz, Janusz polskiego biznesu.
<laughs> I lokalizację w linku. <laughs> Janusz polskiego biznesu. Jakby ktoś chciał zdjęcie zrobić, to piętnaście złotych na wejściu. <laughs> Nie, no można przyjść sobie, pogadać. Dużo osób tak właśnie przychodzi na bajerę. Potłuc, to też czas szybciej leci.
No i dobrze. No i dobrze, czas trochę, wiesz, nie, tu nie trzeba przychodzić, żeby non-stop trenować. Tu trzeba przyjść, pogadać, w klimacik się wbić, wiesz.
Dużo ludzi to przychodzi sobie pogadać.
Czas, czas trochę spędzić, powinien taki barek zrobić przy barku, można usiąść, wiesz.
Właśnie, tak, alkohol jakiś.
Nie, no alkohol nie, ale odżywka na miejscu, szklanka, wiesz, ku, kufel białka, szklanka kreatyny, wiesz.
Jest, jest. Jest Real Pharm. Jest, jest, można zamówić, można.
No.
Można.
Także wiesz.
Dobra, no co, kończ.
Internet już masz?
Co? Wszystko.
Internet masz?
O, ale jeszcze mogę tutaj jeszcze raz obszkaluję firmę Orange.
Jest internet? Nie, nie szkaluj.
Największe złodzieje jacy są, to jest firma Orange.
No ale od nich masz w końcu?
Od nich mam, bo to są złodzieje też, bo umowę podpisałem, podpisałem umowę miesiąc czasu.
Nie szkaluj tak, chłopie.
Szkaluję na każdym możliwym odcinku, czy Strong Ekipa, czy Real Pharm. Nie polecam firmy Orange. Jakby coś.
Nie szkaluj, bo ci sprawę założę.
Ale za co? Ale ja mam, no za co?
<laughs> Za antyreklamę.
Ale jaką mam reklamę? No ja mam swoją, to jest moja wypowiedź. Yy, Ja uważam, że, że mnie oszukali i tyle, bo mnie oszukali, no to nie muszę tego uważać. No. I tyle mam do powiedzenia. Więcej tam nic nie wezmę.
<laughs>
No. Kurwa, jest nerwy mam na sam koniec odcinka. Do zobaczenia w następnym. Na razie, cześć.
No.